No i taranuj, kurwa. Taranem, uwaga. Jak powiem out, to out.
Gdzie są
Chyba czy będę mógł biegać.
Kurwa.
Banzai! To nie ten kraj.
Aj, bliski.
I gdzie mam jechać?
Nie wiem.
W lewo, w lewo, w lewo, tutaj.
O, no.
O ja pizgam.
Tam jest brama, przed nami, z prawej strony.
I ma się w nią jebać?
Tak.
A, strażnicy na
Tak! Jebać to!
Jebać, fuck. Czekaj, jadę, jadę, jadę. Jeszcze nie dostaliśmy.
Ktoś wysiadł.
Ktoś wysiadł.
Jebać.
Wysiadł.
I jest martwy już. Musimy wjechać do hangaru, to jest nasza jedyna nadzieja. Ium.
Ja nic nie widzę, kurwa.
Dobra,
Dobra, wjeżdżam, wysiadamy,
Wysiada! Wysiadka.
Gdzie jest ten?
Zamknąć bramę, zamknąć. Grisha, żyjesz?
Zaraz zdechnę. Kto pierwszy przeładuje szybciej?